I, Donald John Trump, do solemnly swear.
That I will
Dokładnie rok temu Donald Trump został zaprzysiężony na czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych i po czterech latach przerwy wrócił do Białego Domu. Prawdopodobnie jedyne, czego nie da się powiedzieć o tych dwunastu miesiącach, to to, że niewiele się działo. O podsumowanie i ocenę początku drugiej kadencji Donalda Trumpa poprosiłam amerykanistkę oraz mieszkających w Stanach Zjednoczonych Polaków.
To był rok pod znakiem wszystko wszędzie i naraz. Mam wrażenie, że Donald Trump chciał zrealizować swoją wizję Ameryki bardzo szybko, właściwie w ciągu tego pierwszego roku. Był aktywny zarówno w polityce wewnętrznej, jak i w polityce zagranicznej, ale przede wszystkim przejął pełnię władzy. Ma większość w kongresie, ma Sąd Najwyższy. Bardzo mocno wpływa też na politykę zagraniczną, rozdając właściwie karty w stosunkach międzynarodowych według własnej wizji.
No dictator.
You're in no position to dictate what we're gonna feel.
Kłótnia z Zełenskim to była taki e, zwiastun tego, jak będzie wyglądała teraz polityka. Mieliśmy też spotkanie z Putinem na Alasce. Wydaje mi się, że też jest takie bardzo symptomatyczne co do tego, jak Donald Trump będzie, będzie sprawował swoją prezydenturę jeszcze przez trzy lata, że on właściwie jest w stanie rozmawiać z każdym, że kwestia demokracji nie ma znaczenia. No i ostatni przykład, choćby porwanie Maduro z Wenezueli, to też jest potwierdzenie tego, że Donald Trump będzie realizował swoją wizję, nie licząc się z nikim i z niczym. I właściwie ta demokratyzacja, czy prawa człowieka, czy wartości, które przecież były podstawą amerykańskiej polityki zagranicznej przez lata, nie mają już znaczenia, teraz liczą się tylko dolary.
Is defeated. America is respected again like never before.
Z najbardziej liberalnego kraju na świecie, który szerzył tą wolność, e, który szerzył te swoje wartości, przechodzimy po prostu w państwo z dyktatorem na czele.
Trump nie jest głupim człowiekiem, to jest przede wszystkim biznesmen.
Ciężko wystawić mu jakąś jednolitą e, ocenę, bo są rzeczy, które mi się podobały, są rzeczy, które mi się nie podobały. Na pewno podobało mi się to, że e, granica południowa została zabezpieczona e, i, i mamy już tą granicę. E, Na pewno to, że za paliwo do samochodu płacę mniej.
Gospodarka Stanów Zjednoczonych naprawdę fatalnie wszędzie. Jedyne, co ją utrzymuje, to giełda. Zbombardował w pierwszy rok więcej krajów niż jakikolwiek prezydent wcześniej. Jeśli chodzi o tą imigrację, to widzimy, co się dzieje, że także Amerykanie na przykład są zatrzymywani przez tych agentów I C E.
Ja oceniam ten rok jak najbardziej pozytywnie. Dużo rzeczy zmienia się na plus. Jeśli chodzi o taki najważniejszy punkt, to dla mnie to jest bezpieczeństwo.
Sposób, w jaki prezydent Trump rozprawia się, że tak powiem, z tą całą emigracją, ja myślę, że to troszeczkę poszło za daleko.
Jeśli chodzi o ceny w sklepach, ja na swoim kanale też robiłem takie porównanie dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty, one rzeczywiście wzrosły. Jest to wzrost około pięć procent, czyli na poziomie inflacji.
Rynek pracy bardzo jest słaby, tej pracy jest mniej, ciężej tą pracę dostać. Rachunki, rachunki, jeżeli chodzi o energię, um, są bardzo wysokie.
Taką dużą, dużą rzeczą, która mi nie odpowiada, jest no, sytuacja z, na Ukrainie i jego obietnica, że zakończy wojnę pomiędzy Rosją i Ukrainą w ciągu jednego dnia. No jak wszyscy wiemy, to nie doszło do skutku.
Nie bardzo mi się podoba to, jak czasami podczas konferencji, w jaki sposób się wypowiada. No nie jest to do końca język, który chciałbym słyszeć od polityków. Po prostu jest taki, jak powiem, dosadny, na granicy chamstwa.
Szukam jakiejś rzeczy, którą Trump zrobił dobrze i naprawdę ciężko mi to odnaleźć, ale jedna taka rzecz, która fajnie, że została w końcu o niej pomyślano, aczkolwiek jest kroplą w morzu potrzeb, to jest, że będą teraz dzieci nowonarodzone miały konto oszczędnościowe, gdzie rząd wpłaca tysiąc dolarów na start. I te konta będą się nazywały oczywiście kontami Donalda Trumpa.